Opowiadanie trzecie. Kwietny ogród kobiety, która umiała czarować. Ale co się działo z małą Gerdą, gdy Kaj nie wracał? Co się z nim stało? Nikt nie wiedział. Nikt nie umiał tego wyjaśnić. Chłopcy opowiedzieli tylko, że widzieli, jak przywiązał swe saneczki do dużych, wspaniałych sań, które pojechały ulicą i wyjechały za bramę miasta. Nikt nie wiedział, gdzie Kaj się podział. Popłynęło wiele łez. Mała Gerda płakała gorąco i długo. Potem powiedziano, że umarł, że utonął w rzece, która przepływała tuż obok miasta. O, cóż to były za długie, ciemne, zimowe dni. Aż wreszcie przyszła wiosna i ciepłe promienie słońca. Kaj umarł i nie ma go, powiedziała mała Gerda. Nie wierzę temu, odrzekł słoneczny promień. Umarł i go nie ma, powiedziała Gerda do jaskółek. Nie wierzymy temu, odrzekły ptaki. W końcu i mała Gerda sama przestała w to wierzyć. Włożę moje nowe czerwone buciki, powiedziała jednego ranka. Kaj nie widział ich jeszcze. Pójdę do rzeki i spytam o niego. Był bardzo wczesny ranek. Dziewczynka pocałowała starą babkę, która jeszcze spała. Włożyła czerwone buciki i poszła zupełnie sama za bramę miasta, aż na brzeg rzeki. Czy to prawda, że zabrałaś mi mojego małego towarzysza zabaw? Podaruję ci moje czerwone trzewiki, jeśli mi go oddasz. I wydawało jej się, że fale patrzały na nią tak dziwnie. Wtedy zdjęła swe czerwone trzewiki, to co miała najmilszego, i rzuciła je do rzeki. Ale upadły tuż obok brzegu i fale zaniosły je z powrotem na ląd. Tak jakby gdyby rzeka, nie mogąc zwrócić Gerdzie Kaja, nie chciała jej zabrać tego, co najbardziej lubiła. Dziewczynce zdawało się, że za blisko brzegu rzuciła trzewiki, więc weszła do łódki, która stała w sitowiu. Poszła na najdalszy jej koniec i wrzuciła raz jeszcze trzewiki do wody, ale łódka nie była mocno przywiązana i na skutek ruchów dziewczynki zakołysała się i odbiła od brzegu. Gerda spostrzegła to i chciała szybko wysiąść, ale nie zdążyła. Łódka oddaliła się od brzegu i popłynęła szybko naprzód. Wtedy mała Gerda przestraszyła się bardzo i zaczęła płakać, ale nikt jej nie słyszał prócz wróbli, a te nie mogły jej zanieść na ląd. Leciały tylko wzdłuż brzegu i ćwierkały tak, jakby ją chciały pocieszyć. Oto jesteśmy!
Łódka gnała z prądem. Mała Gerda siedziała zupełnie spokojnie w pończoszkach. Czerwone trzewiki płynęły za nią, ale nie mogły dogonić łódki, którą prąd szybko znosił. Na obu brzegach było ślicznie. Rosły tam piękne kwiaty, stare drzewa i ciągnęły się zbocza, na których pasły się owce i krowy, ale nigdzie nie było widać człowieka. Może rzeka zaniesie mnie do małego Kaja, myślała Gerda i ta myśl ją pocieszała. Wyprostowała się i przez długie godziny patrzała na zielony brzeg. Potem przypłynęła do dużego wiśniowego sadu, wśród którego widać było mały domek z dziwnymi czerwonymi, niebieskimi oknami i słomianym dachem. Przed domkiem stało dwóch drewnianych żołnierzy, prezentujących broń przed każdym, kto przepływał obok. Gerda zawołała na nich. Myślała, że są żywi, ale oni, rozumie się, nic nie odpowiedzieli. Podpłynęła do nich zupełnie blisko. Prąd rzeki zaniósł łódkę do samego brzegu. Gerda krzyknęła jeszcze głośniej. Wtedy z domku wyszła stara, stara kobieta, opierająca się na zakrzywionym kosturze. Miała duży kapelusz, pomalowany w najpiękniejsze kwiaty. Biedna dziecino, powiedziała staruszka. Jakże się dostałaś na tę dużą, bystrą rzekę w tak daleki świat? I potem staruszka weszła aż do wody, zaczepiła kosturem o łódkę, przyciągnęła ją na brzeg i wyniosła z niej małą Gerdę. A Gerda była zadowolona, że jest znowu na lądzie, tylko że bała się trochę tej obcej starej kobiety. Chodź, opowiedz mi, kim jesteś i jak się tu dostałaś, powiedziała kobieta. I Gerda opowiedziała jej wszystko. A staruszka kręciła głową i mówiła hmm, hmm. A kiedy Gerda skończyła opowiadać i spytała ją, czy nie widziała małego Kaja, kobieta odparła, że nie przychodził jeszcze tędy, ale że na pewno przyjdzie. Gerda nie powinna się smucić, tylko skosztować jej wisienek i obejrzeć jej kwiaty. Są piękniejsze od wszystkich książek z obrazkami. Każdy z nich potrafi opowiedzieć bajkę. Wzięła Gerdę za rękę i poszły do małego domku, a staruszka zamknęła drzwi. Okna były wysoko w górze, a szyby miały czerwone, niebieskie i żółte. Światło dzienne przeświecało przez te szyby tak cudnie i mieniło się wszystkimi barwami. A na stole stały najpiękniejsze wiśnie i Gerda jadła tyle, ile chciała, bo jej było wolno. Podczas gdy jadła, staruszka czesała jej włosy złotym grzebieniem i włosy kręciły się w pierścienie, otaczając złotą aureolą małą, miłą twarzyczkę, okrągłą i świeżą jak róża. Już od dawna tęskniłam do takiej uroczej małej dziewczynki, powiedziała staruszka. Zobaczysz, jak nam będzie dobrze razem.
I podczas gdy czesała włosy małej Gerdy, dziewczynka zapominała coraz bardziej o swym przybranym braciszku, bo staruszka umiała czarować. Ale nie była złą czarownicą. Czarowała tylko troszeczkę dla własnej przyjemności i tak bardzo chciała zatrzymać małą Gerdę. Dlatego poszła do ogrodu i dotknęła kijem wszystkich różanych krzewów, nawet tych, które najpiękniej kwitły, a one zapadły się głęboko w czarną ziemię i nikt nie mógł się domyślić, że tu rosły. Staruszka bała się, że kiedy Gerda zobaczy róże, pomyśli o swoich różach, a wtedy przypomni sobie małego Kaja i ucieknie od niej. Potem zaprowadziła Gerdę do ogrodu. Jakżeż tam pachniało i jak tam było pięknie! Wszystkie kwiaty, jakie tylko rosną o każdej porze roku, rozkwitły tu wspaniale. Żadna książka z obrazkami nie mogła być barwniejsza i piękniejsza. Gerda skakała z radości i bawiła się, dopóki słońce nie zaszło pomiędzy wysokimi wiśniami. Potem ułożyła się w ślicznym łóżku z czerwonymi jedwabnymi poduszkami, haftowanymi w fiołki, zasnęła i śniła jak królowa w dniu wesela. Następnego dnia mogła znowu bawić się kwiatami w ciepłych promieniach słońca. Tak przeszło wiele dni. Gerda znała każdy kwiat, ale chociaż tyle ich było, jednak wydawało jej się, że jednego brak. Nie wiedziała tylko jakiego. Pewnego dnia siedziała i oglądała kapelusz staruszki z wymalowanymi kwiatami. Najpiękniejszym z nich była róża. Staruszka zapomniała usunąć ją z kapelusza, podczas gdy inne żywe róże zagrzebała w ziemi. Tak zwykle bywa, gdy się jest roztargnionym. Co? Zawołała Gerda. Czyż tu nie ma wcale róż? I skoczyła pomiędzy grządki. Szukała, szukała, ale róży nie znalazła, więc usiadła i rozpłakała się. Jej gorące łzy padły właśnie na to miejsce, gdzie zakopane było różane drzewko i kiedy łzy zrosiły ziemię, drzewko wystrzeliło kwitnące tak samo jak wówczas, gdy zapadło się w ziemię. Gerda objęła je, całowała róże i potem przypomniała sobie piękne róże w domu, a wraz z nimi i małego Kaja. Ach, jakżeż ja się tu zasiedziałam, powiedziała dziewczynka. Chciałam przecież szukać Kaja. Czy nie wiecie, gdzie on jest? Spytała róż. Czy myślicie, że umarł i że już go nie ma?
Nie umarł, odpowiedziały róże. Byłyśmy przecież w ziemi, tam są wszyscy umarli, ale Kaja nie było. Dziękuję wam bardzo, powiedziała mała Gerda i poszła do innych kwiatów. Zajrzała w ich kielichy i spytała. Czy nie wiecie, gdzie jest mały Kaj? Ale kwiaty stały sobie w słońcu i każdy z nich śnił swoją baśń lub historię, a mała Gerda wysłuchała ich dużo, ale w żadnej z nich nie było mowy o Kaju. Co opowiedziała płomienna lilia? Czy słyszysz bęben? Bum, bum. Tylko dwa tony. Zawsze bum, bum. Słuchaj żałobnej pieśni kobiety, słuchaj wołania kapłana. Żona Hindusa stoi w długiej czerwonej szacie na stosie. Płomienie obejmują ją i jej umarłego męża. Ale żona Hindusa myśli o żywym tu w orszaku, o nim, którego oczy goręcej palą niż płomień, o tym, którego żar oczu bardziej dosięga jej serce niż płomienie, co wkrótce spalą jej ciało na popiół. Czyż płomień serca może umrzeć w płomieniach na stosie? Nie rozumiem tego wcale, powiedziała mała Gerda. To moja baśń, odrzekła płomienna lilia. Co opowiedział powój? Nad wąską górską ścieżką wznosi się stary zamek. Gęsty bluszcz obrasta czerwone mury. Liść przy liściu opłata balkon. Stoi tam śliczna dziewczyna, wychyla się poza sztachety i patrzy na drogę. Róża zwieszająca się z gałęzi nie jest od niej świeższa. Kwiat jabłoni strząśnięty przez wiatr z drzewa nie jest tak lekki jak ona. Jakże szumi jej wspaniała, jedwabna szata. Czyż on nie przyjdzie? Czy myślisz o Kaju? Spytała mała Gerda. Opowiadam tylko moją baśń, mój sen, odrzekł powój. Co opowiedział mały pierwiosnek? Pomiędzy drzewami wisi na sznurach długa deska. To huśtawka. Dwie śliczne małe dziewczynki w sukniach białych jak śnieg i długich, powiewających zielonych wstążkach przy kapeluszach. Siedzą i bujają się. Brat jest starszy od nich. Stoi wyprostowany na huśtawce, ramię owinął sobie sznurem, aby się utrzymać, bo w jednej ręce trzyma małą miseczkę, a w drugiej białą rurkę i puszcza bańki mydlane. Huśtawka się buja, bańki mydlane lecą. Ostatnia o cudnych tęczowych barwach wisi jeszcze na rurce i kołysze się na wietrze. Huśtawka buja się.
Mały czarny piesek, lekki jak bańka mydlana, podnosi się na tylne łapki i chce wejść na huśtawkę. Huśtawka wznosi się. Pies upada, szczeka i złości się. Drażnią go rozpryskujące się bańki, kołysząca się deska, piana. Oto moja opowieść. Może to jest ładne, co opowiadasz, ale mówisz to tak smutno i nie wspominasz wcale o Kaju. Co mówią hiacynty? Pewnego razu były trzy siostry, przezroczyste i delikatne. Jedna miała suknię czerwoną, druga niebieską, a trzecia białą. Tańczyły, trzymając się za ręce, nad jeziorem przy blasku księżyca. Nie były to elfy, ale dzieci. Pachniało tak słodko i dziewczynki zniknęły w lesie. Zapach stawał się coraz silniejszy. Trzy trumny, w których leżały trzy piękne dziewczynki, wysunęły się z gęstwiny na brzeg jeziora. Świętojańskie robaczki krążyły, błyszcząc jak małe, kołyszące się światełka. Czy te tańczące dziewczynki zasnęły, czy też umarły? Zapach kwiatów mówi, że nie żyją. Wieczorny dzwon wydzwania im pogrzebowy śpiew. Strasznie mnie zasmucacie, powiedziała mała Gerda. Pachniecie tak mocno, że muszę myśleć o umarłych dziewczynkach. Ach, czy naprawdę mały Kaj nie żyje? Róże były pod ziemią i mówią, że go tam nie ma. Bim, bam! Dzwoniły dzwoneczki hiacyntów. Nie dzwonimy dla małego Kaja. Nie znamy go przecież. Śpiewamy tylko naszą piosenkę. Jedyną, jaką znamy. Gerda podeszła do kaczeńca, który świecił wśród zielonych, błyszczących liści. Jesteś małym, jasnym słoneczkiem, rzekła Gerda. Powiedz mi, czy wiesz, gdzie mogłabym znaleźć mego towarzysza zabaw? A kaczeniec błyszczał tak ładnie i także patrzał na Gerdę. A potem zaśpiewał swoją pieśń, ale i ta pieśń nie była o Kaju. W małym podwórku pierwszego dnia wiosny świeciło gorąco kochane słońce. Promienie ześlizgiwały się po białym murze sąsiedniego domu. Tuż obok rosły pierwsze żółte kwiaty, połyskujące jak złoto w blasku ciepłego słońca. Stara babka siedziała na dworze w fotelu. Wnuczka uboga, śliczna dziewczynka, przyszła do domu, pocałowała babkę. W jej serdecznym pocałunku było złoto, szczere złoto. Złote usta, złota dziewczyna i złota poranku godzina. Oto moja krótka baśń, powiedział kaczeniec.
Moja biedna stara babcia, westchnęła Gerda. Na pewno za mną tęskni i martwi się o mnie i o małego Kaja, ale wrócę wkrótce do domu i przyprowadzę go ze sobą. Nie mam po co pytać kwiatów. Każdy z nich zna tylko swoją własną baśń. Nie dadzą mi żadnych wskazówek. I podwiązała sukienkę, aby móc prędzej biegać. Ale narcyz uderzył ją po nodze, kiedy przez niego przeskakiwała, więc zatrzymała się. Spojrzała na wysmukły kwiat i spytała, pochylając się nad nim. Czy powiesz mi coś wreszcie? Cóż powiedział narcyz? Widzę samego siebie. Widzę samego siebie. O, jakże pachnę! Wysoko w małym pokoiku na poddaszu stoi na pół ubrana mała tancerka. Stoi to na jednej nodze, to na dwóch. Depcze nogami cały świat i tyle, że wszystkich olśniewa. Z imbryczka do herbaty nalewa wody na gorsecik, który trzyma w ręku. Czystość jest piękną rzeczą. Biała suknia wisi na wieszadle i ona też została uprana w imbryczku i wisi, schnie na dachu. Kładzie ją na siebie, szafranowym szalem owiązuje szyję. Wtedy suknia połyskuje jeszcze śnieżniejszą bielą. Noga podniesiona. Patrz, jak ona krąży na jednej nodze. Widzę samego siebie. Widzę samego siebie. Nic mnie to nie obchodzi, powiedziała Gerda. Po co mi to opowiadasz? I pobiegła na kraniec ogrodu. Furtka była zamknięta, ale dziewczynka potrząsnęła zardzewiałym zamkiem, a wtedy furtka odskoczyła i mała Gerda pobiegła boso w daleki świat. Obejrzała się 3 razy, ale nikogo za nią nie było. W końcu nie mogła już dłużej biec. Usiadła na dużym kamieniu. Kiedy się rozejrzała, zobaczyła, że lato już przeszło. Była późna jesień. Nie spostrzegła tego wcale tam w wielkim ogrodzie, gdzie było tyle słońca i kwiaty kwitły o wszystkich porach roku. Mój Boże, jakże się zasiedziałam, powiedziała mała Gerda. Przecież już jest jesień. Teraz nie wolno mi odpoczywać. Wstała, aby pójść dalej. O, jakże obolała i zmęczone były jej nóżki. Naokoło było tak zimno i pusto. Podłużne wierzbowe listki pożółkły zupełnie. Mgła spływała z nich kroplami wody. Jeden listek za drugim opadał na ziemię. Tylko tarnina była pokryta owocami i to takimi kwaśnymi, że cierpły od nich usta. O, jakże szaro i smutno było na dalekim świecie.